Na początku po przeszukaniu mnie i moich kolegów udaliśmy się do naszego sektora C. Wokół całego stadionu stało tyle policji, że aż musiałem wyciągnąć kamerę i po prostu to nagrać. Następnie udaliśmy się do naszego sektora C już poprawną ścieżką, ponieważ wcześniej okazało się, że obeszliśmy cały stadion naokoło i mogliśmy być po prostu w środku o wiele, wiele szybciej. W tym momencie właśnie czekałem na frytki, które zamówiłem, lecz oczywiście na moje nieszczęście, jak za każdym razem, skończyły się frytki, dlatego pani powiedziała, że zrobi mi świeżutkie fryteczki i musiałem po prostu dłużej poczekać, ale było warto. Cena takich frytek wynosiła szesnaście złotych. Następnie, kiedy weszliśmy już do samego centrum stadionu, zrobiło to dla mnie ogromne wrażenie, ta piękna, duża murawa oraz ogólnie cały wygląd od środka całego stadionu. Po prawej stronie zasiadali tak zwani kibole na e, typowym młynie, gdzie sami jak potem zobaczycie, co się stało.
Polacy wszyscy, Polacy wszyscy, a wszyscy się wyzywają. A jakby na Narodowym się wszyscy spotkali? Tak. Gdzie jest Grosicki? Nie wiem, nie rozpoznam to momencie. Jest, biega tutaj, jest. Jest i Grosik.
A tak właśnie wyglądało powitanie piłkarzy Śląska przez kibiców. A tak właśnie wyglądała e, imponująca bardzo jak dla mnie atmosfera na trybunach. Tak właśnie powitani zostali piłkarze Śląska przez najwierniejszych kibiców. No i zaczęliśmy właśnie ten piękny mecz. A teraz zobaczycie kilka moich reakcji na piękne akcje Śląska, lecz nie mogę umieścić tutaj urywków z meczu z kanału Canal Plus Ekstraklasy, ponieważ YouTube prawdopodobnie mogłoby zdjąć mi ten film.
Nie wierzę, nie wierzę. Dawaj, jeb, jeb. Dawaj! Nie! Ja nie mogę! Nie! Aj, aj, aj!
Po zapaleniu flar przez kiboli Pogoni Szczecin zaczęły się niecenzuralne wyzwiska z obu stron. Następnie powstała ogromna chmura po zapaleniu flar, przez co sędzia Szymon Marciniak musiał następnie przerwać spotkanie przez słabą widoczność piłki.
Nie no. Debile.
No i niestety oto moja reakcja na straconego gola na jeden do zera. A oto nasza reakcja na tak zwane granie na czas przez piłkarzy Pogoni.
Nie! Weź! Jaki symulak! Eee! Nie no, gra na czas to jest. Co? Ej, co tu się stało? Śmiech na sali. Się nagle położył i... Ustawiony mecz, tak jak mówiłem. Masakra widzowie.
A teraz właśnie przedstawię wam sytuację, która wydarzyła się na boisku, gdzie jeden z kiboli Śląska Wrocław rzucił w, e, bramkarza Pogoni Szczecin, gdzie tak naprawdę ta butelka Coca-Coli, która była prawie pusta, jednak w niego nie trafiła i leżała od niego metr dalej. I bramkarz nagle, gdy zobaczył, że butelka leży koło niego, e, popatrzył się na nią i dopiero po jakichś dwóch, trzech sekundach położył się na murawie. Lecz, e, Śląsk Wrocław został ukarany karą grzywny w wysokości pięćdziesiąt tysięcy złotych, zakaz udziału zorganizowanej grupy kibiców w najbliższym meczu wyjazdowym z Lechem Poznań oraz nakaz zainstalowania siatki ochronnej oddzielającej trybunę B od boiska, czyli ten cały młyn. Czyli tak naprawdę Śląsk Wrocław z naszych biletów, które powinny pójść na jakieś transfery albo coś, to teraz będzie musiał władować jakieś dziesięć dwadzieścia tysięcy tak naprawdę w zainstalowanie jakiejś siatki przeciwochronnej. No i niestety przez tak naprawdę głupotę samych kibiców Śląska.
A, rzucają w niego!
Po całym incydencie obydwie drużyny zeszły do szatni. Marciniak zagroził, że zakończy cały mecz walkowerem, jeśli nie uspokoją się kibole Śląska Wrocław. No i potem stało się to. Następnie kapitan Śląska Wrocław Erik Exposito podbiegł do kibiców Śląska Wrocław, aby zaprzestali się tak zachowywać.
Do szatni oni zeszli, bo ja... A czas leci, czas leci. Jaki spal... Jaki spalony! Gdzie, gdzie on widział spalonego? Ustawiony mecz. Po kursie widać ustawiony mecz. Ruchy! Ale nie da się grać, jak jest ustawiony mecz. Dawaj! Dawaj! Musisz, musisz! Teraz albo nigdy. Ja! O, o kurwa. Gol! Nie ma gola! Nie ma gola! Dlaczego ja to widziałem w siatce? Ja, ja to widziałem w siatce! Ostatnia minuta.
Skąd wiesz?
Tam krzyczeli.
Okej.
Kibole. Dawać szybko! Ja! No. Nie wierzę, nie wierzę. Pana to nie, on nawet nie chce... Dawaj!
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 Napędzaj! Dawaj!
Trochę!
Dawaj! Nie, nie poszła, ale chuja! Podejdź!
Jest jakiś doliczony czas dodatkowy. Że widzowie, jak widzieliście, e, przegraliśmy mecz niestety jeden do zera. Chociaż myślę, że ostatnie minuty meczu były troszeczkę ustawione i tak jak widzieliście, e, sędzia Marciniak, e, czyli chyba największa gwiazda tego meczu, chciał po prostu oddać walkowera przez to, że niby ktoś tam rzucił jakiś kibic z sektoru, sektoru B e, w bramkarza, e, bramkarza Pogoni Szczecin, no ale jednak tak nie było. Będziecie widzieć na powtórce wcześniej, jak dodałem do filmu, że on jednak nie dostał w plecy. No ale taki jest sport, prawda? Więcej takiego kontentu zapraszam was za tydzień w piątek, ponieważ o, o godzinie piętnastej, ponieważ będzie zarąbisty film, a ja się z wami żegnam. My czekamy właśnie na pociąg, który będzie za około piętnaście minut. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, a po więcej takiego kontentu. Elo.